Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Zobaczcie najprostszy przepis na krem do przełożenia tortu. trzysta trzydzieści mililitrów zimnej śmietanki wlewam do misy robota. Dodaję trzy łyżki cukru pudru i dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone. Na początek włączam robot na najniższe obroty i stopniowo zwiększam je. Około półtorej minuty jest potrzebne, żeby ubić wspaniały krem ze śmietany i mascarpone. Film nie jest pocięty, więc możecie zobaczyć, jak składniki reagują na ubijanie i jak krótko się to robi. W pięć minut z wyjęciem składników macie fantastyczny krem do przełożenia tortu. Zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBookTV. Zapraszam Was na nasz profil na Facebooku, Instagramie i TikToku. Buziaki, pa pa! Smacznego!